Każda obwodnica, w tym wypadku obwodnica Sośnicowic, ułatwia życie ludziom, bo to nie chodzi o miliony tu wydane, o kilometry asfaltu wylanego, ale to, na co czekają mieszkańcy. No, na święty spokój, a kierowcy na bezpieczeństwo. Zaplanowane w 2011 roku, koniec dzisiaj, prawie 7 km drogi. Na razie łączymy z drogą na Kędzierzyn-Koźle, wyjazd do województwa opolskiego, ale jeszcze doplanujemy 3 km w stronę Raciborza. No i to myślę skończy temat. Znowu trzeba będzie trochę poczekać, ale tu ktoś mówił, że nareszcie będzie można przyjmować interesantów przy otwartym oknie, a ktoś też, bo tu rozmawiałem z ludźmi, ktoś mówi, że wreszcie będzie mógł posiedzieć też na ogródku i coś pogadać.
Drodzy Państwo, niby mała inwestycja, ale to bardzo wiele zmieni w życiu mieszkańców miasta i gminy Sośnicowice i za to chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy w jakimkolwiek stopniu przyczynili się do zrealizowania tego odcinka obwodnicy Sośnicowic, gdyż to było od wielu, wielu, wielu lat przez mieszkańców sygnalizowane, że jest taka potrzeba, żeby mogli spokojnie żyć. Wszystkim, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.
Pieniądze rządowe, pieniądze samorządowe. Generalnie ludzie nie patrzą, skąd jest grosz, byle był wydany i byle przyniósł efekt. Liczymy na to, że ten efekt będzie. Specjalna nakładka na tę drogę. Pan dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich zadbał o to, żeby ta droga była na lata. No mówi, że będzie na 50 lat, bez koniecznych większych remontów. Oby tak było. Najnowsze technologie stosujemy do budowy tego typu dróg, wiedząc też, że tu będzie bardzo duże obciążenie. Chciałem podziękować wszystkim, tu część stoi za mną, panu marszałkowi Boskiemu, który nadzorował w ostatnich latach z ramienia Zarządu Województwa budowę tej drogi, ale wszystkim wykonawcom, Zarządowi Dróg Wojewódzkich, wszystkich tym, którzy przyczynili się do budowania tej drogi, radnym, sejmikowym, burmistrzom, starostom, prezydentom, bo i kawałek tej drogi jest na terenie powiatu Gliwice, nie wiem powiatu, tylko miasta Gliwice, to już przede mną, ja widzę tą tabliczkę, jesteśmy prawie że równo na granicy.
Duża, mała rzecz i z tego się my cieszymy, ale będziemy się cieszyć, jeżeli mieszkańcy z tego naprawdę skorzystają, no i kierowcy, bo to jeszcze nie można zapomnieć o bezpieczeństwie. Tego typu droga nowa, świeża, dobrze zaprojektowana, jeszcze na pewno wpłynie przynajmniej na tych 7 kilometrach na bezpieczeństwo tych, którzy tą drogą się poruszają.
To jest efekt współpracy na szczeblu samorządu gminnego, powiatowego i wojewódzkiego. Przy tej okazji inwestycji województwa powiat pozyska dodatkową drogę, ponieważ zmiana kategorii starej drogi wojewódzkiej będzie teraz drogą powiatową, gdzie powiat przejmie całkowicie zarządzanie, ale również na mocy wieloletniej już współpracy pomiędzy powiatem gliwickim a samorządem województwa śląskiego Zarząd Dróg Powiatowych jest administratorem, czyli utrzymuje letnio, odpowiada za letnie i zimowe utrzymanie dróg wojewódzkich na terenie powiatu i za tą wieloletnią współpracę, myślę bardzo dobrą, dziękuję panu marszałkowi i panu dyrektorowi Zarządu Dróg Wojewódzkich. Mam nadzieję, że ta inwestycja to jest ten, tak jak pan marszałek powiedział, pierwszy etap. Z niecierpliwością czekamy na dalszy rozwój i przedłużenie tej drogi, tak aby można było rzeczywiście mówić o takim skoku cywilizacyjnym, jeżeli chodzi o mieszkańców Sośnicowic, okolic i powiatu, ponieważ ta uciążliwość związana z ruchem tranzytowym, szczególnie przez miasto Sośnicowice, była do tej pory bardzo duża, dlatego z wielką nadzieją czekamy na dalszy rozwój i dalszą inwestycję związaną z tą drogą. Serdecznie dziękuję.